Witajcie, witajcie kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. E, witam wszystkich fanów perfum. E, cieszę się, że jesteście tutaj ze mną. E, no i powiem Wam, że nagrywanie o perfumach sprawia mi ogromną frajdę. E, perfumy od lat już gdzieś tam są moją pasją. E, uwielbiam perfumy, no i cieszę się, że zdecydowałam się e, troszeczkę ten kanał zmienić. E, jest to taki czysty kanał na temat zapachu. Także cieszę się, że jesteście tutaj ze mną. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Oczywiście jak zwykle zapraszam do komentowania, zostawcie też łapeczkę w górę. A co ja dzisiaj mam? Dzisiaj, słuchajcie, mam dla Was dwa arabskie e, zapachy, dwie arabskie nowości. E, jedną nowość mam już od jakiegoś czasu, e, ale dopiero dzisiaj będę Wam o niej opowiadać. Natomiast kolejny zapach arabski jest moją totalną nowością, dlatego że mam go od wczoraj i jestem zakochana. Pierwotnie plan był taki, że otworzymy sobie razem na filmie albo na TikToku i zrobimy sobie takie pierwsze wrażenie z mojego mm, wąchania i poznawania tego zapachu. Natomiast no, ja jestem człowiek niecierpliwy, człowiek w gorącej wodzie kąpany. Musiałam je od razu otworzyć i słuchajcie, to są dwa zapachy totalne hity. Totalne hity. Z jednym jestem zapoznana już troszeczkę lepiej, zaraz Wam zresztą pokażę. Przepiękne opakowanie, trwałość do dziesięciu godzin, zapach totalnie mój vibe, totalnie mój klimat. Natomiast jeżeli chodzi o trwałość yy, tych, które przyszły do mnie wczoraj, to powiem Wam, że od wczoraj, e, od godzin popołudniowych do momentu, kiedy poszłam zmywać makijaż, czyli do godzin wieczornych, ja na nadgarstkach na przykład cały czas czułam ten zapach. Dobrze, nie będę Was trzymać w niepewności, absolutnie nie będę Was trzymać w niepewności i myślę, że zaczniemy od zapachu, który mam od wczoraj i powiem Wam, że ja troszeczkę się nad nim zastanawiałam. Ja wiedziałam, że to są moje nuty zapachowe, że to jest gdzieś e, zapach dla mnie. Natomiast nie byłam gdzieś tam tak do końca przekonana, co u mnie rzadko się zdarza, bo ja jak pragnę jakiegoś zapachu, no to muszę go po prostu mieć. Natomiast tutaj byłam taka bardzo ostrożna i Ewa, jedna z Was, pozdrawiam Cię Ewa bardzo serdecznie, napisała mi, że ma QISSA Delicious od Paris Corner. I po tym jej komentarzu mówię, no nie, nie ma na co czekać, zamawiam, to jest mój klimat, jestem niesamowicie ciekawa tego zapachu. Także kochani, pierwszy zapach, zaraz po niego sięgnę Um, arabski zapach Qissa. Mam już Qissę Pink. Teraz stałam się posiadaczką Qissy Delicious e, od Paris Corner i mm, powiem Wam, że dobra, jestem już taka podekscytowana, że zapomniałam, co chcę powiedzieć, także przedstawiam Wam mój arabski hit. Będą same ochy i achy i będzie też dla mnie totalne zaskoczenie co do jednej nuty zapachowej, dlatego że bardzo dużo osób mówi, że czuje tutaj e, i w składzie też jest e, pomarańcza, także ja tego nie czuję. Ale przechodzimy. QISSA Delicious od Paris Corner. No i zobaczcie, um, Qissa przychodzi w tak pięknym pudełeczku w kolorze Rose Gold. Um, flakonik jest tak piękny. Zresztą pokazywałam Wam już tutaj na kanale Qissę Pink, którą bardzo lubię, która moim zdaniem jest taka bardziej rześka niż um, Jara od Lattafy, dlatego że Qissa Pink bardzo często jest porównywana z Jarą. Mam obydwa zapachy i zresztą też robiłam Wam filmik, zostawię Wam to, tutaj linka na dole na temat e, zapachu Jary od Lattafy e, i jej dwóch sióstr, Nucha i QISSA Pink. E, Także zostawię Wam ten filmik na dole, więc flakonik Qissy Pink jest przepiękny, ale my się dzisiaj skupmy, bo ja tu skaczę z tematu na temat, na Qissie Delicious. Pyk. Spójrzcie tylko. No ten flakonik to jestem też cała ja. To jest totalnie mój klimat. Przepiękny flakon w odcieniu Rose Gold. Cudowny. I teraz tak. Jak je wczoraj otwierałam, taka cała w skowronkach, taka cała podekscytowana, to nastawiałam się na gorzką czekoladę z pomarańczą, pianki marshmallow, bo tak tutaj jest, jeżeli chodzi o nuty zapachowe, które zaraz Wam przybliżę. Natomiast kiedy tylko odkręciłam korek, zakochałam się bez dwóch zdań. Wszystkie fanki gourmand będą zachwycone. Dlaczego? Dlatego, że mimo, że jest to zapach słodki, Jezu, buzia mi się cieszy, piankowy, pianki marshmallow, czekolada, e, bita śmietana, albo słuchajcie, czekolada, e, gorąca czekolada, e, właśnie z piankami marshmallow i z bitą śmietaną, ale tutaj ten zapach jest, co prawda, tak jak mówię, gourmand, ale on jest bardzo bezpieczny. Ja, kiedy popsikałam się tym zapachem wczoraj, czułam taką bezpieczną przestrzeń. No chciałabym to tak ująć, jak najbardziej się da, żebyście zrozumieli. Nosząc ten zapach na sobie, czuję się dobrze, błogo, bezpiecznie. Mimo że jest to gourmand, że jest tu słodziutko, to ten zapach jest dla mnie lekki jak puszek. Lekki jak pianka marshmallow. Lekki jak bita śmietana. Niesamowicie kobiecy, subtelny, bardzo przyjemny i bardzo bezpieczny. I teraz się zastanawiam, dlaczego ja tak długo e, zwlekałam. Ewa, dziękuję Ci serdecznie.
To jest coś pięknego. To jest naprawdę przepiękny zapach. Do tego, tak jak mówię, trwałość testowałam tylko wczoraj i jest zadowalająca. Jeżeli macie Qissę Delicious, koniecznie napiszcie mi swoje odczucia i jak u Was z trwałością. Bardzo wiele osób e, mówi, że pachną właśnie jak gorzka czekolada z domieszką pomarańczy, a co niektórzy tutaj mówią też, że pachnie Qissa jak delicje pomarańczowe. Ja się z tym nie zgodzę. Mój nos nie czuje tu pomarańczy. Mój nos nie czuje tu gorzkiej czekolady. Mój nos czuje to mleczną, lekką jak obłoczek czekoladę z odrobiną bitej śmietany i piankami marshmallow. Przy czym jest tak przyjemny jak obłoczek i kobiecy i powtórzyłam to już pewnie wiele razy, ale słuchajcie, bardzo ten zapach mi się z czymś kojarzy. To, je, to są zapachy, które ja uwielbiam. Naprawdę. No po prostu to jest coś pięknego i słuchajcie, bardzo chodzi mi po głowie zapach, który jest podobny do Qissy, ale nie mogę go odtworzyć w swojej pamięci. Nie wiem, o który zapach chodzi, ale jak powącham troszeczkę dłużej, to czuję, że ja coś podobnego gdzieś już wąchałam i to mi się bardzo podobało. Także QISSA Delicious. Jeżeli chodzi o nuty tutaj zapachowe, ciemna czekolada, pomarańcza i śmietanka. Jeżeli chodzi, tak jak mówiłam, o śmietankę, bitą śmietanę, zgadzam się, natomiast tak jak mówię, no ciemnej czekolady ja tutaj nie czuję, pomarańczy też, a bardzo dużo osób ją tutaj czuje. W nutach serca mamy kokos, pianki, marshmallow i jaśmin. Ja myślę, że tej kobiecości tutaj, zwiewności, subtelności dodaje właśnie jaśmin i białe piżmo, bo później mamy wanilę, nuty drzewne i właśnie białe piżmo. Niesamowicie lekki jak obłoczek, mm, zapach mlecznej czekolady gourmand, kobiecy, subtelny i myślę, że tutaj właśnie białe piżmo i, i jaśmin dodaje tej takiej zwiewności i kobiecości. Jest słodko, jest przyjemnie. QISSA Delicious od Paris Corner. Znajdziecie oczywiście w internecie, ja zamawiałam też przez internet, także zobaczcie tylko na tą butelkę. No to jest niepowtarzalny zapach e, i trafia na pewno, na pewno do mojej pierwszej piątki, nie wiem czy nawet nie trójki ulubionych zapachów. Dobrze, i kolejny zapach, kolejna nowość, kolejny hit. Jeżeli jesteście fanami marcepanu, e, migdała, takich właśnie nut, troszkę nut gourmand, no to Shaghaf Oud Tonka, kochani. To jest zapach, który ja już mam od jakiegoś czasu, ale specjalnie trzymam ten zapach w pudełeczku, bo spójrzcie tylko, jak on przychodzi pięknie do nas em, zapakowany.
To jest zapach, który jest trwały, który ma przepiękny flakonik, który pięknie projektuje. Ja uwielbiam nuty migdała, zresztą też będę musiała chyba nagrać taki film z moimi wszystkimi perfumami, nie tylko arabskimi, które gdzieś tam w nutach mają migdał. <sighs> Kobieco, przyjemnie. Trwałość też tutaj mamy naprawdę bardzo, bardzo dobrą. Spójrzcie tylko na ten flakonik. No flakonik jest przecudowny. Zobaczcie. I ja te perfumy mam, e, słuchajcie, mam prosto z Dubaju. Moja Wicka e, mi zakupiła, była tak miła e, Ewelinka, e, że będąc w Dubaju po prostu zapytała, czy czegoś nie potrzebuję, ale spokojnie znajdziecie te perfumy też przez internet. Także ja odtworzę jeszcze raz sobie ten zapach i powiem Wam o nutach zapachowych. Dobrze, więc na początku jeszcze powiem Wam o takich głównych akordach tego, tego zapachu. Waniliowy, migdałowy, słodki, ambrowy, orzechowy, ciepły, korzenny, owocowy, cynamonowy i drzewny. Natomiast jeżeli chodzi o nuty, no to tutaj jest naprawdę migdałowo. Nuta głowy, nuty głowy mamy migdał. Później mamy nuty serca, cynamon, kwiat tunezyjskiej pomarańczy, róża turecka, lubię, fasola tonka, wanila, drzewo bursztynowe. Ja natomiast, słuchajcie, jak mam być z Wami szczera, czuję tutaj migdał, e, cukier, wanilę i dużą ilość marcepanu. O matko, jak tu jest dobrze. Natomiast delikatnie wyczuwam tutaj jeszcze różę i taki lekki powiew świeżości. Tutaj jest również bezpiecznie, tutaj jest również dobrze. To jest po prostu petarda. Dajcie mi znać, czy, czy kojarzycie Shaghaf Oud Tonka. No to jest po prostu tak, jak powinno być. Gdzieś tam między tym marcepanem, gdzieś tam między tym migdałem, tą wanilą, tą fasolą tonka przechodzi również, słuchajcie, tunezyjska pomarańcza i róża turecka. Odrobinę świeżości, marcepan, właśnie taki migdał, może troszeczkę nawet powiedziałabym w mleku. To jest hit. Także ja mam dla Was dzisiaj Mietka podnietka. Dzisiaj jestem po prostu mietek podnietek zapachowy. E, chciałam nagrać specjalny film o tym zapachu, dlatego że uważam, że to jest tak dobrze zrobiony arabski zapach. Kompletnie na półce perfum niszowych, moim zdaniem, ten zapach powinien się znaleźć, bo on ma po prostu wszystko e, to, co powinien mieć. E, I chciałam nagrać o nim osobny film, ale kiedy dotarła do mnie QISSA Delicious, stwierdziłam, że te dwa zapachy są naprawdę bardzo dobre. Także jeżeli szukacie perfum arabskich, które są naprawdę dobre, I te zapachy są naprawdę takie do schrupania, bezpieczne, to polecam Wam te dwa zapachy. Jeżeli Wy macie tutaj dla mnie do polecenia jakieś arabskie perfumy, które koniecznie muszę przetestować, jestem dziewczyna gourmand, uwielbiam słodkie, jedzeniowe zapachy, ale też czasem lubię postawić na świeżość, czasem nawet na cytrusy. No u mnie totalne kombo, ja po prostu lubię kombo zapachowe. Dajcie mi też znać, czy chcecie posłuchać o łączeniu zapachów, jakie zapachy ja łączę ze sobą, o tak zwanym layeringu. Chyba dobrze powiedziałam, także dajcie mi koniecznie znać, to taki filmik też Wam wrzucę. I dajcie mi też koniecznie znać, co powinnam przetestować, co ostatnio skradło Wasze serca, jeżeli chodzi o arabskie perfumy. No i tyle, kochani. Dzisiaj było bardzo słodko, bardzo podniecająco, bo tak właśnie się czuję. Dodam jeszcze tylko, że film nie jest sponsorowany. Wszystko, e, wszystko. Te dwa zapachy zostały zakupione przeze mnie, przez moje własne e, pieniążki. Mm, I jestem nimi zafascynowana, a jak coś jest dobre, to ja muszę Wam to koniecznie szczerze, od serducha polecić. Także to by było na tyle. Dwa Araby, dwa arabskie zapachy, które będą komplementowane, myślę, które są godne uwagi i myślę, że jeszcze nie tak bardzo pospolite, że co druga osoba będzie gdzieś tam na ulicy tymi zapachami pachnieć. Więc arabskie hity, arabskie nowości, QISSA, Delicious i Oud Tonka. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mua, buziaki, hej, pa!